Starożytny Rzym od wieków fascynuje badaczy i widzów. Imperium, które pozostawiło po sobie monumentalne budowle, system prawny i niezwykłe osiągnięcia inżynieryjne, kryło też w sobie drugą, bardziej mroczną i kontrowersyjną twarz. Obyczaje seksualne Rzymian były równie bogate jak ich życie polityczne i militarne. W tej opowieści przeniesiemy się do świata, w którym normy moralne różniły się diametralnie od współczesnych, a praktyki, które dziś uznalibyśmy za skandaliczne, były nie tylko akceptowane, ale wręcz publicznie celebrowane. Najbardziej znanym symbolem rozpusty były uczty, wystawne biesiady, podczas których wino lało się strumieniami, nie kończyły się na jedzeniu i dysputach. W wielu przypadkach stawały się areną seksualnych igraszek. Źródła wspominają, że gospodarze prześcigali się w wymyślaniu coraz to dziwniejszych atrakcji, aby zaskoczyć gości. Kurtyzany i młodzi niewolnicy byli częścią scenariusza uczty równie naturalnie jak muzycy czy mimowie. Dla arystokraty liczyło się, by pokazać, że stać go na rozrywki przekraczające granice przyzwoitości. Niewolnicy odgrywali kluczową rolę w seksualnym życiu Rzymian. W przeciwieństwie do współczesnych pojęć wolności i godności, ciało niewolnika należało całkowicie do jego właściciela. Wykorzystywano ich zarówno w sferze domowej, jak i erotycznej. Często prowadzono osobne rejestry niewolników przeznaczonych wyłącznie do rozrywki seksualnej, a liczba posiadanych osób tego rodzaju podnosiła prestiż w towarzystwie. Dzisiejsza moralność określiłaby takie zachowania jako brutalne i opresyjne, jednak w realiach rzymskich stanowiły element codzienności. Pompeje i Herkulanum dostarczają nam bezcennych dowodów na skalę tego zjawiska. Freski i mozaiki odkryte w ruinach miast zniszczonych przez Wezuwiusza pokazują sceny erotyczne w całej dosłowności. W lupanarach, czyli domach publicznych, malowidła pełniły rolę swoistego menu. Klient wskazywał, czego oczekuje, nie musząc znać języka czy tłumaczyć się gestami. Prostytucja była w pełni legalna, a prostytutki i prostytuci, często pochodzący z warstw niższych, rejestrowali swoją działalność i płacili podatki. Nie można zapominać, że z usług domów publicznych korzystali wszyscy, od senatorów po zwykłych żołnierzy. Ceny różniły się w zależności od jakości lokalu, atrakcyjności osób i dodatkowych usług. Istniały także wyszukane lupanary dla elit, w których atmosfera przypominała bardziej artystyczny spektakl niż zwykłą transakcję. Jednocześnie na obrzeżach miasta działały tanie przybytki, gdzie seks odbywał się w skromnych celach z kamiennym łóżkiem i słomą. Seksualność w Rzymie nie miała jedynie wymiaru fizycznego. Była też narzędziem w polityce. Zniesławienia, satyry i plotki dotyczące życia intymnego przeciwników stanowiły broń ostrzejszą niż niejedno oskarżenie. Rzymianie wierzyli, że ujawnienie skłonności lub praktyk mogących uchodzić za hańbiące mogło zrujnować reputację i złamać karierę polityczną.
Jednym z najbardziej niezwykłych aspektów była otwartość na różnorodne praktyki. Nie ograniczano się do tradycyjnych ról płciowych. W źródłach znajdziemy opisy zarówno heteroseksualnych, jak i homoseksualnych relacji, a także spotykamy ślady praktyk, które dzisiaj nazwalibyśmy fetyszystycznymi. Co więcej, w niektórych kręgach arystokratycznych eksperymentowanie z zakazanym było wręcz dowodem wyrafinowania. Choć Kościół chrześcijański potępiał takie zachowania, w okresie pogańskiego Rzymu religia nie stanowiła bariery. Kult płodności, obecny w obrzędach ku czci Bachusa czy Priapa, sankcjonował otwarte prezentowanie seksualności. Posągi Priapa, często przedstawianego z wyolbrzymionym falusem, ustawiano w ogrodach jako symbole urodzaju, ale również jako amulety przeciw złu. Pierwsza część naszej podróży pokazuje, że seksualne życie Rzymian było znacznie bardziej skomplikowane i różnorodne, niż moglibyśmy przypuszczać. Uczty, niewolnicy, lupanary i religijne kulty tworzyły mozaikę praktyk, w której trudno byłoby wyznaczyć granice między normą a ekscesem. A to dopiero początek, bo prawdziwa skala wyobraźni i przesady ujawniała się w termach oraz na cesarskich dworach, gdzie władza i żądza splatały się w niepokojący sposób. Termy, czyli publiczne łaźnie, były jednym z najważniejszych elementów życia społecznego Rzymu. To tam spotykali się wszyscy – senatorowie, kupcy, żołnierze i niewolnicy. Choć oficjalnie pełniły funkcję higieniczną i rekreacyjną, w praktyce stały się także przestrzenią intymnych spotkań. Ogromne sale z marmurowymi basenami, parą unoszącą się nad wodą i półmrokiem sprzyjały anonimowości. W relacjach historycznych odnajdujemy wzmianki o orgiastycznych zabawach, które nierzadko odbywały się w bocznych pomieszczeniach term. Warto pamiętać, że dla Rzymian ciało nie było źródłem wstydu. Nagość w łaźniach traktowano naturalnie, a kontakt cielesny nie budził zgorszenia. To sprawiało, że termy stawały się miejscem flirtu i seksualnych przygód. Zdarzało się, że bogaci patrycjusze wynajmowali całe kompleksy, aby urządzić prywatne zabawy, w których uczestniczyły dziesiątki osób. Jeszcze bardziej kontrowersyjne praktyki znajdowały się za murami pałaców cesarskich. Historia Kaliguli, jednego z najbardziej skandalizujących władców, obrosła legendą. Źródła rzymskie opisują, że organizował wystawne uczty, podczas których seks był nieodłącznym elementem programu. W relacjach wspomina się o inscenizacjach mitologicznych, w których uczestnicy odgrywali rolę bogów i bogiń w aktach pełnych symboliki erotycznej. Neron, inny cesarz słynący z ekscesów, miał organizować nocne zabawy na jeziorze, gdzie łodzie pełne kurtyzan i młodych chłopców pływały w świetle pochodni, a uczestnicy bez skrępowania oddawali się swoim fantazjom. Choć część tych relacji mogła być przesadzona przez wrogów politycznych, to jednak skala powtarzających się świadectw wskazuje, że życie intymne cesarzy nierzadko przekraczało granice akceptowane nawet przez ich współczesnych.
Dla filozofów i moralistów tamtej epoki była to oznaka upadku. Seneka, stoik i doradca Nerona, w swoich pismach potępiał rozwiązłość elit, wskazując, że nadmiar rozkoszy prowadzi do utraty panowania nad sobą i do zguby państwa. Jego ostrzeżenia okazały się prorocze, bo kolejne pokolenia historyków wiązały rozpasanie obyczajowe z osłabieniem moralnych fundamentów imperium. Jednak nie wszystko w rzymskiej seksualności miało charakter skandalu. Pewne praktyki były wpisane w rytuały religijne. Podczas świąt Bachanaliów, obchodzonych ku czci boga wina Bachusa, uczestnicy pozwalali sobie na zachowania, które dzisiaj nazwalibyśmy orgiastycznymi. Chodziło o doświadczenie transu, wspólnoty i wyzwolenia spod społecznych ograniczeń. Z kolei kult Priapa, bóstwa płodności, sprawiał, że symbole falliczne stały się nieodłącznym elementem sztuki i codziennego życia. Z dzisiejszej perspektywy trudno nie patrzeć na te zjawiska z mieszaniną fascynacji i zdumienia. Ale warto pamiętać, że dla Rzymian seksualność była nierozerwalnie związana z polityką, religią i społeczeństwem. Była częścią tożsamości imperium, które nie znało wstydu w kwestiach ciała. Upadek cesarstwa i rosnąca rola chrześcijaństwa zmieniły ten obraz diametralnie. Wraz z nową religią pojawiła się moralność oparta na wstrzemięźliwości i potępieniu dawnych praktyk. To, co przez stulecia było normą, nagle stało się grzechem. Freski w Pompejach, posągi Priapa i opisy orgii przetrwały tylko dlatego, że przykryły je popioły Wezuwiusza albo pergaminy zamknięte w bibliotekach. Dziś, odkrywając je na nowo, uczymy się, że seksualność w starożytnym Rzymie była nie tylko zbiorem praktyk, ale też świadectwem mentalności społeczeństwa, które żyło inaczej niż my. To opowieść o świecie, w którym granice przyzwoitości były płynne, a żądza splatała się z polityką, religią i sztuką. Tak kończy się nasza podróż do serca najdziwniejszych praktyk seksualnych starożytnego Rzymu. Imperium, które dało światu prawa i architekturę, zostawiło także spuściznę obyczajów, które do dziś budzą emocje i kontrowersje.